To wie pan, o te szambo, co w parku jest, ono w ogóle w życiu nie byłoby pompowywane, w ogóle. To wszystko idzie do Radwi. I teraz jest druga najważniejsza sprawa, to ja uważam ważniejsza jak te, te szambo, co jest w pałacu. Najważniejsze jest tam ten lej, który wy, wymyło, bo to jest prawie trzy metry głębina i tam woda jest. Dziecko dojdzie, jedno drugie popchnie. Tragedia. Nikt, nikt na to nie reaguje. Byłem w gminie, zgłaszałem to. Pan Gromski powiedział, że to jest nie jego piłka.
A czyja?
Twierdzi, że to jest Erwiko piłka. Albo tego wykonawcy, który y, te, kopał tę nową linię, co robili tutaj na ścieki.
Mhm.
I pani, dobrze pani mówiła, że są szamba. Ja cieszę się niezmiernie, że w gminie Biesiekierz nareszcie nie będzie szamb, bo podjęliśmy takie zobowiązanie i zrobiliśmy w ubiegłym roku kanalizację w całej gminie za, za kwotę ponad pięćdziesiąt czterech milionów złotych, a rok bieżący to są przyłącza, które spowodują tego, że takich sytuacji już nie będzie. Oczywiście, że są tego typu sytuacje. Ja się o tym dowiedziałem z telewizji niestety, a nie od tego mieszkańca. I od, jednocześnie od razu zawiadomiłem swoją spółkę wodno-ściekową, bo w imieniu gminy, która jest oczywiście obowiązkiem gospodarka wodno-ściekowa gminy, ale działa spółka wodno-ściekowa, konkretnie rejonowy, rejonowe przedsiębiorstwo w Białogardzie. Na mój wniosek firma, od, otrzymałem odpowiedź, że po pierwsze są już przekierunkowywane, tak to się nazywa, ścieki z jednego szamba w tej miejscowości. One już idą urządzeniami i rurami bezpośrednio do oczyszczalni w Biesiekierzu, która jest nowoczesna, nowo wybudowana. I właśnie dzisiaj rozpoczęli tak zwane przekierunkowywanie tej drugiej nieszczęsnej, już teraz wiem, nieszczęsnego szamba, z którego się co nieco nie, niestety wydobyło to, co ja wiem. Niezwłocznie wysłałem również faks do firmy, żeby się tym zainteresowała, bo przecież to są pracownicy firmy, to znaczy spółki wodno-ściekowej i według mojej informacji, którą posiadam, a którą otrzymałem od pani wice, wiceprezes tej spółki, sytuacja będzie poprawiona. Należy tylko ubolewać, że się tak stało i to rzeczywiście się stało z tego powodu. Do czasu, kiedy szamba nie zostaną usunięte, one muszą funkcjonować. Takie jest porozumienie oczywiście, ale jest to teren prywatny z wpisem do hipoteki, że ma być użytkowany do czasu przekierunkowania tych ścieków, co pani mówiłem, użytkowany bez żadnych, żadnych, nie ma żadnego, że tak powiem, bałaganu. Jest wszystko ok, jeśli chodzi o funkcjonowanie tego zbiornika bezodpływowego. Mhm. Widziałem tylko zalewisko obok miejscowości Kraśnik, ale nie znam tematu. Są to grunty prywatne.
Tego typu instalacje do nas nie należą, ale jeśli będzie zgłoszenie w tej sprawie, to się zajmiemy tym tematem, bo nie wiem, z jakich to przyczyny. To mogło być instalacja melioracyjna albo też inne, być może odstrzały, które były niedawno, trudno powiedzieć.
Z okolicznych tutaj mieszkań, dokładnie ze wszystkich tutaj mieszkań tej miejscowości, odprowadzane są ścieki do tutejszego byłego gminnego szamba. Te ścieki nie są wypompowywane i ścieki są po prostu niewypompowywane i płyną do okolicznej rzeki, dokładnie do rzeki Radwi. Jestem w tej chwili po rozmowie z panem wójtem, zgłosiłem tą sprawę. Pan wójt powiedział, że będzie rozmawiał z panią prezes R W I K u o uporządkowanie terenu.